Na obecną sytuację na rynku mieszkaniowym złożyło się wiele czynników. Jednym z nich, takim bardzo oczywistym, jest zatrzymanie programu Bezpieczny Kredyt dwa procent, który wprowadzał na rynek tani pieniądz dla pewnej grupy klientów. Były to świetne warunki, ci klienci chętnie z tej oferty skorzystali w krótkim czasie, bo zaledwie w ciągu pół roku. To spowodowało no, bardzo znaczące wzrosty cen mieszkań, zarówno na rynku wtórnym, jak i na rynku pierwotnym, ale te pieniądze się skończyły. W tej chwili mamy w ofercie banków kredyty hipoteczne dość wysoko oprocentowane. To sprawia, że dostępność kredytów hipotecznych jest dużo mniejsza. Rata potencjalnego kredytu na zakup drogich, bo utrzymujących mimo wszystko wciąż wysokie ceny mieszkań, raty wychodzą wysokie, co też zniechęca wielu zainteresowanych zakupem do tego, żeby taki ciężar na siebie ściągnąć i to na długie lata. Kolejnym czynnikiem, który wyhamował popyt na rynku mieszkaniowym, jest zmiana sytuacji na rynku najmu. Pamiętajmy, że po wybuchu wojny na Ukrainie praktycznie wszystko się wynajmowało. Stawki czynszów rosły w błyskawicznym tempie. No i wizja tego, że na mieszkaniach, czy to na ich kupnie i sprzedaży, czy na wynajmie będzie można świetnie zarobić, no w tej chwili straciła na aktualności.